Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na moje dzisiejsze czytanie. Dzisiaj zrobimy czytanie, co mnie czeka w miesiącu grudniu, co się wydarzy w miesiącu grudniu, jaki będzie ten miesiąc grudzień, jaka energia ogólna będzie mi towarzyszyć w tym miesiącu grudniu, na co powinienem zwrócić szczególną uwagę, czy też na co powinienem uważać. To jest też to stosunki rodzinne i stosunki towarzyskie, czyli znajomi, tutaj przyjaciele, czyli tak naprawdę najbliższe otoczenie. Tutaj mój relacja, ja, mój partner, mąż bądź mój przyszły partner, mąż. Strefa zawodowa i tak naprawdę finansowa, czyli co się będzie działo w tej sferze zawodowej i finansowej. Wskazówka, rada na ten miesiąc grudzień oraz karta uzupełniająca, czy też dopełniająca całość czytania. I teraz tak, kochani, Zaczynamy. W tym miesiącu, grudniu, będzie jakieś odrodzenie, wskrzeszenie. Wy tutaj będziecie coś wskrzeszać, będziecie coś odradzać, ale całkiem możliwe, że w waszym życiu coś się odrodzi, czy też powróci do życia na nowo. Ja mam wrażenie, że wy rozliczycie się ze swoją przeszłością i zamkniecie pewien etap, a te rozliczenia i jeżeli zrobiliście coś dobrego w przeszłości, to otrzymacie na nagrodę, zostaniecie wynagrodzeni. Jeśli zrobiliście coś złego, to zostaniecie ukarani. I tak samo, jeżeli ktoś zrobił wam coś złego w przeszłości, jeżeli ktoś was w jakiś sposób zranił, skrzywdził, to otrzyma karę. Jeśli zrobił coś dobrego dla was albo wam, no to ta osoba otrzyma w zamian, otrzyma jakąś nagrodę. No właśnie, mam wrażenie, że wy tu w zamian za to, że ktoś wam tutaj ofiaruje swoją miłość, wy to miłość odwzajemnicie i tutaj dacie tej osobie tyle samo uczuć, tyle samo miłości, ile ona ofiaruje wam, ale możliwe, że w przeszłości było tak, że ktoś nie odwzajemnił tutaj waszych uczuć, waszej miłości. Będzie tutaj w zamian za waszą miłość tutaj ofiarował wam swoją miłość, swoje uczucia.
Ja mam wrażenie, że Wy na nowo tutaj odrodzicie swoją miłość. Być może rozpoczniecie na nowo waszą miłość. Możliwe, że wasza historia tutaj miłosna, która rozpoczęła się w przeszłości, rozpocznie się na nowo. Te uczucia, które Was tutaj kiedyś łączyły, między innymi to uczucie miłości też odrodzi się na nowo. Na pewno to, co się odrodzi albo narodzi na nowo w Waszym życiu, przyniesie Wam szczęście, otworzy Wam tutaj bramy, drzwi do Waszego szczęścia. Możliwe, że Wy się ze sobą zwiążecie, że te uczucia tutaj, że ta miłość, która sobie którą sobie nawzajem którą sobie dacie tutaj, ofiarujecie, tutaj, no właśnie, was ze sobą bardzo silnie zwiąże. Całkiem możliwe, że wy zbierzecie to, co zasialiście, czyli jeżeli tutaj ta miłość, która została zasiana w waszych sercach, ona przyniesie, czy też wyda owoce. Całkiem możliwe, że wy zasiejecie tutaj te ziarnka miłości w jego sercu i to ziarnko wyda owoce, czyli wy tutaj zbierzecie owoce waszej miłości. Ja mam wrażenie, że wy tutaj będziecie walczyć o te uczucia O tę miłość i też o odrodzenie się tych uczuć, tej wskrzeszenie, odrodzenie się tych uczuć na nowo. Tutaj jest zmiana perspektywy, zmiana tutaj patrzenia. Wy zmienicie pozycję i zaczniecie inaczej, jakby z innych pozycji tutaj patrzeć na tą całą sytuację, która będzie się działa, która będzie zachodzić między wami. Całkiem możliwe, że to się już rozpoczęło. No właśnie, że tu już coś się zaczęło między wami dziać. Tak jak mówiłam, w waszym życiu wy rozpoczniecie, może nie, wy rozpoczniecie zupełnie nowe życie. Tutaj będą Was otaczać zupełnie nowe rzeczy. Tutaj zupełnie nowi ludzie. Całkiem możliwe, że będziecie musieli podejmować nowe decyzje, tutaj dokonywać zupełnie nowych wyborów, ale pojawią się też nowe uczucia, między innymi będziecie doświadczać nowych uczuć, między innymi właśnie być może tutaj doświadczycie tej miłości. Wy uwolnicie się od bólu, czy też wyzwolicie się od bólu i cierpienia. Możliwe, że ta wasza miłość, która was połączy tutaj, sprawi, że wy zapomnicie o tym, co było, o tym, że ktoś was kiedyś zranił, że cierpieliście, ponieważ tutaj wasze życie tutaj zupełnie ulegnie zmianie, również pod tym względem materialnym, jak i finansowym. Do Was dotrze to, co do Was od dawna zmierzało, co było w drodze, być może to, do czego sami tutaj, no właśnie, dążyliście, no właśnie, odwrotnie, to, do czego dążyliście, tak naprawdę przyjdzie do Was, do Was. Właśnie wy sięgniecie po miłość, być może nawet sięgniecie po nowe życie, sięgniecie po szczęście i to zakończy wasz trud jak i wysiłek, jaki tu włożyliście w osiągnięcie tego szczęścia, bo was tak naprawdę połączy miłość, do której dążyliście. No właśnie, czyli przyjdzie do was to, do czego sami dążyliście i tutaj wasza sytuacja odmieni się, tutaj wasze życie odmieni się zupełnie, również pod względem tutaj przepraszam, to nie tutaj, również pod względem materialnym i finansowym i to, co wkroczy do waszego życia, tutaj sprawi, że będziecie tutaj w pełni szczęśliwi i niczego nie będzie wam tutaj brakowało do szczęścia. Wy tak naprawdę dzięki swojej tutaj wzajemnej, no właśnie, dzięki swojej wzajemnej miłości uleczycie wasze zranione Zbolałe serca. Tutaj wy będziecie współpracować nad stworzeniem tutaj waszego związku, waszej relacji, ale wy też połączycie, tak jak mówiłam, wy będziecie walczyć o wasze nowe życie, o wasze szczęście, tutaj o waszą miłość wspólnymi siłami, czyli wy tu tak naprawdę połączycie siły w walce o swoją miłość, o swoje szczęście i tak naprawdę o swoje nowe o uczucia. Wy będziecie walczyć o uczucia, o miłość, tak naprawdę o swoje wzajemne tutaj uczucia. No właśnie, i tutaj Was połączy wzajemne, dzięki tym staraniom, dzięki tej walce, Was połączy, was połączy wzajemna miłość. No właśnie, tutaj, która tak naprawdę uwolni Was od Waszego bólu, od waszego cierpienia. I sprawi, że tutaj wy odejdziecie od przeszłości, od tego, co było i zaczniecie wszystko na nowo. Wy się połączycie. Tutaj być może zejdziecie się po jakimś rozstaniu, po jakiejś rozłące, po jakiejś separacji. I tak naprawdę zaczniecie wszystko od nowa, od początku.
No właśnie, mam wrażenie, że Wy ostatecznie zamkniecie przeszłość, zostawicie za sobą przeszłość i zaczniecie wszystko od nowa, od początku. Możliwe, że uwolnicie się od tego, co było, od waszej przeszłości. Tutaj zapomnicie o niej. No właśnie, tutaj możliwe, że wy walczyliście o to, żeby uwolnić się od waszej przeszłości, która zresztą była pełna bólu i cierpienia. Wy chcecie zapomnieć o tym całym bólu, o tym całym smutku i iść dalej. I wy ostatecznie tutaj zwyciężycie w tej walce, czyli tutaj pokonacie ten ból, to cierpienie i zaczniecie wszystko od nowa. Czyli ja mówiłam, że to jest etap, na którym wy coś ostatecznie kończycie, coś zamykacie i tutaj dalej już nie będzie powrotu do tego, co było. Teraz już nie możecie się cofać, bo tego, co było, już nie ma. Już odeszło. Wy już tak naprawdę nie wrócicie do tego, co było, bo tego już nie ma. Wy tu jedynie co możecie, to tutaj iść dalej, iść do przodu, iść przed siebie. Kochani, ja wiem, że no.
Myślę, że na koniec będzie przekaz od kryształowego aniołka. Pomyśl o siebie, zadbaj o siebie, znajdź czas dla siebie. No właśnie, czyli trochę tak odchodzicie od tego wszystkiego, co było w waszym życiu, co się wydarzyło i tak naprawdę zaczynacie myśleć o sobie. W końcu zaczynacie myśleć o sobie. Jeżeli tak jest, to brawo wam, brawo wam, bo już samo to, że odeszliście od tego, co było i w końcu skupiliście się na sobie, zaczęliście myśleć o sobie, to już jest jakby pierwszy krok, który zrobiliście w kierunku waszego szczęścia. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami i tutaj bardzo serdecznie zapraszam Was na moje kolejne czytanie.